W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Kyrie eleison, Chryste eleison, Kyrie eleison. Chryste, usłysz nas, Chryste, wysłuchaj nas. Ojcze z nieba Boże, zmiłuj się nad nami. Synu Odkupicielu świata Boże, zmiłuj się nad nami. Duchu Święty Boże, zmiłuj się nad nami. Święta Trójco Jedyny Boże, zmiłuj się nad nami. Święta Małgorzato, rozmiłowana w Chrystusie, módl się za nami. Święta Małgorzato, wierna zobowiązaniom Chrztu Świętego, módl się za nami. Święta Małgorzato, przykładna Matko, módl się za nami. Święta Małgorzato, Matko dwóch kapłanów, módl się za nami. Święta Małgorzato, wdowo naprawiająca zło wyrządzone przez męża, módl się za nami. Święta Małgorzato, całkowicie oddana wychowaniu dzieci, módl się za nami. Święta Małgorzato, niewiasto ośmiu błogosławieństw, módl się za nami. Święta Małgorzato, czcicielko Opatrzności Bożej, módl się za nami. Święta Małgorzato, mężnie walcząca z przeciwnościami losu, módl się za nami. Święta Małgorzato, wytrwale pokonująca wszelkie przeszkody, módl się za nami. Święta Małgorzato, wzorze wytrwałości w dążeniu do dobra, módl się za nami. Święta Małgorzato, przykładzie pracowitości, módl się za nami. Święta Małgorzato, w cierpieniu oddana Bogu, módl się za nami. Święta Małgorzato, przykładna w pełnieniu uczynków miłosierdzia, módl się za nami. Święta Małgorzato, opiekunko bezdomnych, módl się za nami. Święta Małgorzato, posłuszna natchnieniom Bożego Ducha, módl się za nami. Święta Małgorzato, założycielko Zgromadzenia Zakonnego, módl się za nami. Święta Małgorzato, ofiarnie posługująca chorym, módl się za nami. Święta Małgorzato, pomagająca pokrzywdzonym, módl się za nami. Święta Małgorzato, matko dla porzuconych dzieci, módl się za nami. Święta Małgorzato, jaśniejąca w chwale nieba, módl się za nami.
Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, przepuść nam, Panie. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, wysłuchaj nas, Panie. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, zmiłuj się nad nami. Módl się za nami, święta Małgorzato, abyśmy się stali godnymi obietnic Chrystusowych. Módlmy się. Wszechmogący i miłosierny Boże, Ty wzbudziłeś w sercu świętej Marii Małgorzaty pragnienie nieba i po trudach życia naznaczonego służbą ubogim i cierpiącym wprowadziłeś ją do swojej chwały. Prosimy Cię, udziel nam łaski naśladowania jej cnót, abyśmy na drogach miłosierdzia wytrwale zdążali do Ciebie. Przez Chrystusa Pana naszego. Amen.